Osoby, które ubiegać się będą o świadczenia rodzinne w roku dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym, powinny już składać odpowiednie wnioski. W tym roku wprowadzono także kilka istotnych zmian.
Przypominam, że od sierpnia już przyjmujemy wnioski na fundusz alimentacyjny, natomiast na zasiłki rodzinne dopiero od września. Jest różnica miesiąca. Do tej pory to było tak, że w jednym czasie składaliśmy wszystkie wnioski. Teraz jest różnica tego miesiąca również w wypłacie, czyli za fundusz alimentacyjny będziemy wypłacali od października, bo sierpień, wrzesień składamy wnioski, październik wypłacamy, wrzesień, październik składamy wnioski na rodzinne, od listopada wypłacamy. Różnic za wielkich nie ma, no niestety nie podniosło się kryterium dochodowe, co jest bardzo istotne dla naszych klientów, no bo w międzyczasie wzrosło kilkakrotnie najniższe wynagrodzenie. Natomiast dobra wiadomość to to, że wzrosły troszeczkę zasiłki rodzinne, ale tylko te podstawowe, czyli sam zasiłek rodzinny na sześćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt jeden i dziewięćdziesiąt osiem, no i świadczenie pielęgnacyjne, czyli dla tych matek, które samotnie wychowują, nie, które wychowują niepełnosprawne dziecko, niekoniecznie samotne, czyli zostawiły pracę, żeby wychowywać dziecko niepełnosprawne, wzrósł ten zasiłek z czterystu dwudziestu na pięćset dwadzieścia złotych.
Zmianie uległo także zaświadczenie, które należy przedłożyć do urzędu, dotychczas traktujące o dochodach.
Jest ono w tej chwili takie samo, jakie było poprzednio do funduszu alimentacyjnego, czyli zawierające składnik nie dochodu, ale przychodu. No to też niestety obniży pewnie kryterium dochodowe tych osób, to znaczy podwyższy, przepraszam, kryterium dochodowe tych osób, dlatego że no, dochód jest zawsze pomniejszony o, o kwotę uzyskania przychodu.
Centrum Pomocy Rodzinie i Polityki Społecznej przypomina, że od września tego roku zmianie ulegnie forma wypłaty świadczeń. Znikną z obiegu dotychczasowe karty. Pieniądze będą wypłacane na numery kont bankowych bądź wysyłane pocztą.